Kupno idealnego fotela do komputera jest mega trudne. Z jednej strony fajnie byłoby ergonomiczny, z drugiej strony gamingowe też kuszą możliwościami. A co gdyby tak połączyć oba? Elegancki, ergonomiczny fotel gamingowy? Nie brzmi realnie, co? To pozwólcie, że wyprowadzę Was z błędu. Oto przed Wami najnowszy fotel Fractal Refine. Jest to pierwsze podejście tej firmy do tematu foteli gamingowych i muszę przyznać, że jest to solidna propozycja, którą zdecydowanie warto rozważyć. Fractal Refine to połączenie fotela ergonomicznego z gamingowym, cechującym się niebagatelną estetyką, która będzie pasowała do minimalistycznych wnętrz. Występuje w dwóch kolorach, szarym i czarnym, i trzech wykończeniach: mesh, materiał i alcantara. Zdecydowanie nie brakuje tutaj możliwości regulacji, bo bez problemu można dostosować wysokość zagłówka, wbudowane w oparcie wsparcie odcinka lędźwiowego, podłokietniki 4D i dodatkowe możliwości dostosowania siedziska. Wymaga to trochę zabawy, ale fotel ten można dostosować do niemalże każdej sylwetki. Do tego użyte do konstrukcji materiały są bardzo dobrej jakości, a producent daje na niego 5 lat gwarancji, więc zdecydowanie będzie to wybór na lata. I mając na uwadze to wszystko połączone z eleganckim, minimalistycznym designem, nic w sumie dziwnego, że sprzedaje się jak ciepłe bułeczki.